Kolejny dzień pracy. jedenastego lipca w godzinach porannych przybyło trzech tynkarzy. Gienio Kruk, Furga Wiesław i Kruk i Henryk Klimek. Przez dwie godziny zrobili szprycę na tej części kościoła. Około południa pojechali do domu i po południu już nie przyszli. Pomaga, pomocą służyli przy murarzach panowie pan Bachulec Mieczysław, pan Górniak Władysław, pan Rubaj Wiesław oraz Kazio Zabratański, który wykuwał specjalny otwór w kościele na podłączenie elektroniki. Więc piękne trzy aniołki. Przyjechały tu z dziadziem. Dziadzio yy, pracuje na kościele, robi wykończeniowe sprawy blacharskie. Zabezpieczenie kominów wszystkich przed kawkami. Montuje ochronne siatki. Dziadziuś, pan Józef Poleszak. Po pracy pan Miecie Pachulec, który codziennie od rana miał pieczę o pracę. Wicio Świtek, nasz kamerzysta. No i Stasia Sprawka, który nie był dawno, ale przyszedł i bierze się w solidne pracy. A oto przed nami pan Józef Poleszak, człowiek, który nie ma lęku wysokości. Fachowiec pierwszy na stronie wschodniej Polski, pierwszej klasy. Pokrył blachą całą naszą świątynię. Dzisiaj przybył, aby dokonać zabezpieczenia kominów przed pracami tynkarskimi. A w oddali na dachu prace niebezpieczne wykonują parafianie. Stasiu, pokażcie się, Stasiu.
Stasiu, wykręć się tu ładnie.
Stasio Zuchorski, dalej Kazio Zabratański i pan Wiesio Rubaj. Wiesiu, pokaż swoje oblicze, Wiesiu.
Wiesiek!
Pokaż. Przy... Ale Wiesiek, nie widzę twarzy. Pokaż się, Wiesiu.
No, Gargamel za...
No i Piotrek Niemczyk. Oczyszczają kominy. Przed nami dzielni panowie na dachu oczyszczają Stasio Zuchorski, Wiesio Rubaj, Niemczyk Piotruś i Kazio Zabratański. Oczyszczają kominy wentylacyjne. Praca bardzo ciężka, nieprzyjemna. Z każdego otworu po dwa, trzy wiadra gruzu, który do gruz naniosły kawki. Zostały jeszcze rozczyszczenia komin główny. Pan Miecie Bachulec odjeżdża do domu.
Dziękujemy, panie Mieciu. I dziadzio, w środku dziadzio Górniak. Na każdą prośbę dziadzio jest gotowy do pracy. Dziadzia pozdrawiamy. Pana Górniaka. Fajnie, i pana Józefa pozdrawiamy. No i Stasia też. Przed nami pan Władzio Jędruch, który od godzin porannych jest przy kościele
Farbę to podkładową. Podkładowo chromianową, ona bardzo dobrze trzyma, taka żółta jest i robi.
dzisiaj i konserwuje wszystkie rynny.
Ja u siebie robiłem minio, minio sam.
Przyszedł w tej chwili po rozpuszczalnik. Jest gorliwy i solidny w pracy.
Ale to, to po mnie nie, ale malowałem taką zwykłą farbą, bo nie miałem tylko te kury i brałem podkładem
I pan Zbyszek Moczybroda, który przywiózł nam gryz
ładnie, a farba.
Tak, tak, jakby nie było, to jest do tego dostosowane.
ze Stronia Śląskiego.
O to chodzi.
Kościół i plebania zmieniają swój wygląd. Oto w dniu wczorajszym dobudowano na plebanii ponad metr komina, a ekipa pana Marandy położyła jasne tynki na plebanię, a także na części dachu zostały założone z tej strony tynki, od strony południowej, a także część okien od strony wschodniej została założona gładkim tynkiem. W oczekiwaniu na dalsze prace tynkarskie były konserwowane rynny. Rynny spadowe, które od godzin porannych konserwowali rano dziadosz Ryszard ze swoim synem Dariuszem, pan Władzio Jędruch od rana, a także pan Władzio Kusy od popołudnia pracuje przy rynnach. A także mały Piotruś, który konserwował, mały Piotruś, który konserwował rano i po południu obejmki do rynien. Malowanie rynien jest pracą wymagającą wiele cierpliwości. I tę cierpliwość posiada pan Władzio Jędruch, tu przed nami widzimy na ekranie. No i także pan Władzio Kusy sekunduje mu w tym. Piękna praca, za nią chcę podziękować. To jest praca naszych panów. A w oddali widzimy samochód, który przywiózł z Stronia Śląskiego gryz Białej Marianny oraz mączkę Białej Marianny. Podejdziemy bliżej, aby przedstawić naszych parafian, tam pracujących. Oto przed nami malarze. Pan Władzio Kusy, I pan Władzio Jędruch. Panie Władziu, dziękujemy za solidną pracę. Takiej pracy niech się uczą młodsi nasi parafianie. Tej solidności właśnie w pracy. Od osób starszych. Rzut oka na pracujących przy rozładunku grysu Białej Marianny. Odpoczywają pan Stasiu Górniak, pan Zbyszek Sękowski, a tu Moczybroda i Misio kierowca. Pan Jan Flis, pan Stefan Benz, Romek Górniak i Adaś Małecki. Oto ujęcie kamery z placu budowy, placu magazynu materiałów budowlanych. Przed nami Sękowski Witek, Adaś Małecki, Romek Górniak, Górniak Stasio Starszy, Ben Stefan i pan Jan Lis. A tu kierowca Moczybroda Zbyszek. Otoczenie kościoła zmienia swoje oblicze. Przed nami ekipa, która przygotowuje materiał do tynków ozdobnych na świątyni. Potrzebny jest kamień o przekroju od pół do centymetra, tak zwany otoczek, który będzie wtopiony w biały cement. Będzie zdobił elementy krzyży. Krzyża przy zakrystii, który widzimy, który jeszcze jest szary, oraz krzyża przy sali katechetycznej. Przy sali katechetycznej. A także częściowo będzie włożony cokół plebanii.
Chwila odpoczynku po wytężonej pracy. Pan Józef Kryło, pani Stasia Dziadosz, Henio Poleszak i Wituś Świtek. Chwila odpoczynku. A do głosu dochodzą dzieci. Przed nami Mirek nasypuje pospółkę na rawkę. Na rawce czyści Justynka Sobótka. Justynka, pokaż się. Justynka Sobótka, pokaż się. Tak, pozdrów tamtych, co nie pracują. I Beatka też. I jej mały braciszek, prawda? Braciszek mały Beatki, jak masz na imię?
Mirek, pokaż się!
Miruś, pokaż się, Miruś. O, grzeczny jesteś. No i mała proboszczykówna. Jak masz na imię? Kasiu. Kasiu Leńka, bardzo fajne dziecko. Pomachaj rączką Ratuniowi, żeby do roboty przyszedł. No. O. No. I Justynka Gąbkówna. To też dzielne dziecko. Ekipa dzielnie pracuje, jako widać na załączonym obrazku. O. Przesiewają po spółkę.
Józef się obrazi, jakby zobaczył.
Pan Józef chce zobaczyć siebie? Chce pan zobaczyć siebie? Zaraz pokażemy na zdjęciu. Uśmiechnięty, zmęczony, ale uśmiechnięty, prawda?
Tak, tak.
Oto cała, cała dzielna drużyna. Pod wodzą pana Józefa, Wicia i pani Staś. A Miruś dzielny.
Przebieraj!
Miruś, przebierasz? Od godzin porannych trwa akcja oczyszczania żwiru, aby wydobyć z niego kamyk otoczki, który będzie wtapiany w biały cement na słupy filarowe i na krzyże przy zakrystii i przy sali katechetycznej. Przed nami dzielna, dzielna drużyna. Na czele pan Tadzio Makuła z Junina, dalej na prawo pan Władzio Górniak, Pan Stasio Hejno, pan Sękowski Wicio, mój sąsiad, a tam na wprost pan Gąbka Jan, mój sąsiad proboszczyk, tak zwany proboszczyk, ale o to się nie gniewa. Pozdrawiam mojego pięknie, jak to pięknie idzie. Podziwiamy gorliwość pracy. Kamyki odrzucone, odsiane. Tu drobny piasek odsiany. Z niego wyciągano kamyki otoczki. Dzielny pan Stasio zostawił. Proszę. Romciu, zaraz podejdę tam. Dzieci z Urszulina. Dwóch Prusiów. Pruś, małe Pruśki. No i,
Dawaj.
i mały Niziński. I mały Niziński. A dalej dwie panienki. Beata i Ewa Prysówne. A za nimi Romcio Ciechowa. Mój sąsiad, Romcio Górniak. Wszyscy pracują dzielnie od rana. I jeszcze od rana były dwie dziewczynki. Ewunia i Justynka z Urszulina.
To samemu zadzierwy.
Nie ma tak we dwoje, panie Janku.
Tak jest.
To czekaj, może oba będziemy, co?
Yy, o, ja sam tego do, kolegę do roboty.
No jest.
Gdzie? O, Zygmunt jest już.
To jest? O, o właśnie. I przyszedł jeszcze dzielny młodzieniec, pan Zygmunt Wójtowicz. Przyjechał z przerwy obiadowej. Pracował dzielnie przy oknach,
Dobra,
wykuwając miejsca na parapety. Teraz oczekuje na pracę, na dyspozycję. Będzie razem z panem Gąbką oczyszczał pospółkę.
Spider w garażu.
Pan Zygmunt Wójtowicz i pan Tadzio Makuła. W tej chwili.
Nie to. Marian.
Pan Górniak Władzio sypie dzielnie. Nasypuje się.
Nie, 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 nie.
To nasza aniołki z Urszulina. Justynka, Jewunia. Od rana pracują. Trzeci raz podchodzą do kamery. I oto przed nami pani, pani Zosia oraz pani Krysia, które posiliwszy wszystkich pracujących, idą teraz do domu. Ale jeszcze przyjdą, aby dać robotnikom podwieczorek. Pani Zosiu, spojrzeć tutaj ładnie. O tak, o, dwa aniołki. Pięknie. Pięknie, Wicio. O, proboszczyka w środek, bardzo ładnie. O, ślicznie, tak to jest, tak. Zaraz jeszcze tak bliżej, ładnie.
O, to, to.
Zrobimy zbliżenie teraz.
Chodź tak, chodź prędzej.
O, zbliżenie.
Wyszło?
Pokażę ładnie jeszcze Władzi. W drugą stronę. No, jedno, w drugą stronę. O. <laughs> Bardzo ładnie.
Krzyku.
I oto przed nami pan Stasio Tylec, który przyszedł na popołudniową zmianę i oczekuje na dyspozycję. Pracy będzie dość. Fajno. Dobrze. Który z Wiesiem Gozdalem i Bogdanowiczem czyścili kominy. Ubrudzony, ale zadowolony. Nasi panowie, pan Gozdal Wiesio i Zygmunt Wójtowicz, którzy kończyli akcję czyszczenia kominów. Dobrzy kominiarze. Wiesiu, ile zarobiłeś? Ile? tysiąc sześćset zarobił. Ale może opuści trochę. A tam na górze drużyna pana Morańdy. Szef na czele. To jest szef. Kończy skrobanie komina. Pan Eugeniusz, a dalej pan Staszek. O! Pan Staszek, panie Staszku, pokaże, pokazać burzę. Buzię i pozdrowić góry. Drapać, fajne to idzie. Panie Genio, elegancko. A jeszcze muszę ekipę dalszą. Niech się pokażą czterech panów. Panie Janku, panie Janku, górolu, co byś pokazali sobie twoje twarze góralskie. Pokazać buzie swoje. Żeby widzieli w górach, jak się wysoko siedzieli na nizinie.
Żeby film nie pękł.
Film nie pęknie, nie. O, gdzie jak wysoko wchodzi.
Wicio w akcji. Ubrudził sobie rączki. Piękny, słoneczny dzień. Brygada pana Morajdy po chwilowym odpoczynku rusza do pracy. Nałożyli nową warstwę. Pan szef, pan Eugeniusz.
Ale by pasowało do tego.
Przy betoniarce masę rączkuje pan Władysław Furgał oraz Leszek Pawelec. Wiezie masę do tynkarzy. Maszyna chwilowo staje. Władzio i Leszek dążą do tynkarzy. Przy każdym trójkącie staje jeden tynkarz. Przed nami w chwili pan Aleksander Frączek z Lewandowszczyzny. Pan Roma z Lewandowszczyzny. Pozdrawiamy Lewandowszczyznę. I jak imię? I pan Leon, który tu słynie z tego, że ma prawną rączkę. Pan Leon Godula, trzeba dodać, żeby niech wszyscy, wszyscy zresztą znają, ale, ale dodamy. Każdy ochoczo bierze się do pracy. No i Leszek na drabinie, Leszek podaje materiał. Leszek Pawelec. Wszyscy dzielni panowie. Leszek to działa i za siebie, i za swojego tatę. A Oleś, tak mówią, musi panny szukać. I na górze, dość wysoko, pan Stefan Benz i Andrzej Migryt. Przygotowali rynnę do malowania, za chwilę będą konserwować rynnę. Farbą podkładową i farbą nawierzchniowo-chlorokauczukową. Brygada naszych parafian, pan Stefan Benz i pan Gienio Zaręba pracują przy wyrobie masy do tynku. Gienio w eleganckiej czapeczce.
Oto widok naszej świątyni od strony północnej. Fronton kościoła. Jeszcze w rusztowaniach. Oczekuje na tynkowanie. W najbliższych dniach, w poniedzieli, rozpocznie się prace tynkarskie przy frontonie. Obecnie dobiegają końca prace wykończeniowe. A oto dzielna brygada, która pod wodzą siostry Marii Bagińskiej, która przyjechała na urlop i poświęca czas, aby tu z dziećmi pięknie pracować przy naszej świątyni. Wybiera kamyki, które będą konieczne do ułożenia w cokole i krzyżach świątyni, przy zakrystii i przy sali katechetycznej. Będą te kolorowe otoczki ułożone w białym cemencie. Dzielne dzieci na czele z dzielną siostrą. Prawda, dzielne jesteście? A może przedstawicie się, tak? Żebyśmy wiedzieli, jak się nazywacie. Zaczniemy, Piotruś, powiedz tak, zaczniemy od Piotrusia. Piotruś, przedstaw się, powiedz, jak się nazywasz.
Bagiński Piotr.
Bagiński Piotr. Dalej. Junia.
Bagińska Anna.
Jak, jak?
Bagińska Anna.
Ania Bagińska. Siostra Maria to już jest znana wszystkim. Dalej, za siostrą kto?
Iwona Malec.
Iwonka Malec, pięknie. I za Iwonką kto?
Sprawka Monika.
Monisia Sprawka, pięknie. A więc ta dzielna piątka. Zobaczymy teraz dalej kolejną grupę. Na czele z dyrektorem Wiciem Świtkiem. Kolejna grupa. I drugi dyrektor Marian Bochniak. O właśnie teraz. A tam trzecia grupa, dwie dziewczynki. A dwie się ukryło, tak? Justynka i Jewunia.
Tak, wyszły.
A to grupa chłopców z Urszulina, którzy przybyli do, od rana pomocy. Przesiewali mączkę, płukali kamienie, a teraz wyjmują kamienie z trawnika, by nie uszkodzić maszyny do cięcia trawy. Oto dzielni chłopcy z Urszulina. Dzielna drużyna z Urszulina, pozdrawiamy was. Tomek Skoczylas. Tomek, spojrzyj. Dalej. Grzesio Pruś, spojrzyj, Grzesiu.
Andrzej Pruś.
A to ja jestem Andrzej.
To ty Andrzej, wiem. I jeszcze Darek, jak nazwisko? Jak?
Darek Skoczyla.
Darek Skoczylas. Jako gość też pomaga. Pan Jan Pawlak po stronie prawej i pan Kazio Bratański po stronie lewej. A gdzieś w głębi jeszcze Broniek Henio, Wiesio Rubaj, Józef Dziadosz, Zgorski Józef. Najdzielniejsza ekipa. Podziwiamy ich.
Józefie, uśmiech na twarzy i tak.
Po ciężkiej pracy chwila odpoczynku w oczekiwaniu na posiłek, który przygotowały pani Kazia i pani Marysia.
Ale jednak odpocznij.
Wszystko jest smaczne. O, to widać, aż, aż pachnie.
No jesteśmy nie próbowali, to nie wiadomo.
Aż pachnie.
Nie, to trzeba teraz brać kanapki i je.
Proszę.
No bo jak? Tak jakby było pokazane, a nic nie tego.
Podchodzi.
A kaszkieta trzeba zdyma się łysy.
Tak, niech, niech twardo filmuje jak...
No i nie ma tam?
Nie wstydzić się śmiało.
Tak, zaraz mi.
Gdzież ta i
Bo ja się wołałam tutaj.
Ja nie znam, ta moja kawa, bo jest piąty
Nie, bo mówiły, że na powietrzu.
No, to jest tak, bo on się przed tym
Wiesiu, prosimy.
brać. I już tam może się wsiąść.
A ona stoi mniej więcej coś wie.
Pan Janek, to jest najprawdziwszy góral z groli.
Grole.
Prosimy na posiłek. Te eleganckie wąsiki, co się podobają listonoszce.
Tak.
To co z tego, jak u nas baba ma sześćdziesiąt lat?
Zakochała się listonoszka.
Ja trzydzieści.
A, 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 ale córki mo!
Kawy?
Córka i
Córka już mężatka.
No to jejku, no to ile sobie...
żona, to córka się...
Od strony wschodniej jest jak zwykle pan Józef, pan Maj Leon, pani Jasia Kucharczyk, pani Maria Dulbas, Kasperek Zenek. W oddali jest przy betoniarce Klimek Stasio oraz malec Artur rozmontowuje przewody elektryczne, które trzeba usunąć przed rozebraniem rusztowania. Chciałbym, żeby przed wyjazdem na urlop część wschodnia świątyni została odsłonięta. No. Artur, pomóż, Marek! Artur, pomóż, dobrze? Przebiegnij. Panowie.
Brawo! Elegancko. Kościół nabiera blasku. Coraz jaśniejszy i piękniejszy. W wolnych chwilach rusztowania będą rozbierane, materiały segregowane, deski oczyszczane z gwoździ i układane w swoje miejsce. Materiał.